Pan Grzegorz Braun, Konfederacja, 1 minuta, proszę.
Szczęść Boże, Pani Marszałek, czcigodna Wysoka Izbo, wniosek o ogłoszenie przerwy celem zwołania Konwentu Seniorów, celem przesądzenia o wprowadzeniu do porządku dzisiejszego dnia debaty nad stanem państwa, stanem wyjątkowym de facto, choć nie de jure. Jak słyszymy, niestety nie od pani marszałek, nie od innych osób stojących na narodu czele, słyszymy, że nastąpiło tej nocy dla niektórych szczęsne porozumienie ponad korytami, ale informacjom na ten temat towarzyszą też niepokojące wieści o pełzającym zamachu stanu. Dwie osoby prywatne prorokują, jak zawyrokuje Sąd Najwyższy. Ba, posuwają się nawet do tego, żeby projektować działania samej pani marszałek. Wprawdzie te osoby prywatne to posłowie na Sejm Rzeczypospolitej, ale tylko szeregowi posłowie.
Dziękuję, panie pośle. Padł wniosek o przerwę.
Debatujmy na ten temat.
Drugi wniosek formalny.